Cześć moi kochani, jesteśmy w moim kurniku. Tu z tej strony właściciel kanału Moje Koko, Michał. Zbieramy jajka. Mamy w pojemniku, muszę zobaczyć, 2, 4, 5, 6, 11 jajek. 11, 13, 14. Ogromne jajka, naprawdę piękne. No więc tak, wiele osób prowadzi kanały, zastanawia się, jak zrobić, żeby jajka były czyste, żeby było ich dużo. 16, 17, 18. Żeby była skorupka, żeby narośnięte były ładne, kształtne jajka. Przede wszystkim myśleć, dużo przeczytać, czytać o danej rasie kur, jaką się ma w zagrodzie. Mamy 21 jajek. I to będzie na dzisiaj na tyle. 21 jajek. No i to jest moim zdaniem dobrze. Dobra połowa jajek kur, znaczy znosi jajka. Co ja daję kurom jeść w porze jesienno-zimowej? Przede wszystkim kredę pastewną. Na to, żeby była po prostu możliwość skorupka, żeby rosła po prostu. Żeby się kształtowała, żeby się skorupka. Co jeszcze? Co jeszcze można dać takiej kurze? Niektórzy tutaj mówią z zaprzyjaźnionych kanałów, że kura musi się kąpać. Odrobaczanie musi być. No nad tym bym pomyślał, dlatego że kura, jeżeli ma dostęp do żwiru, to specjalne jakieś chemiczne odrobaczanie jest jej po prostu niepotrzebne. Wentylacja. Okna otwarte, chociaż w pół, żeby nie było przeciągu w kurniku. Co jeszcze? Niektórzy mówią mi, piszą do mnie, że dlaczego jajka mają brudne. Sprzątanie codzienne i tak dalej gniazd. Czy tygodniowe sprzątanie gniazd. To jest niepoważne. Macie wilgoć w kurniku i dlatego jajka są brudne. Koguty mogą wchodzić w te gniazda i brudzić. Może być taka możliwość, że jajka po prostu są rozbijane przez kury. I niestety Robi się mokro. A rozbijają kury po to, żeby mieć składniki do jajek. To jest normalne, u mnie też się takie rzeczy działy. Więc tak, lekarstwem na to jest mieszanka dobra, zbożowa, paszowa. Tak, dokładnie. Zmieszanie takich... <laughs> No potwierdzają, no. Oczywiście. Nie dadzą powiedzieć. Się zaczęło. <laughs> Mieszanka paszowa, tak, ja wiem. Ja wiem, że mieszanka paszowa. Dokładnie. Można, tak jak mówię, muszę wyjść. Zaraz wam pokażę worek tej kredy pastewnej. Znaczy są różne rodzaje takiej kredy. Tu jesteśmy u mnie w mieszalni paszy. <laughs> Dodatkowo kupuję im taką paszę. Dla niosek oczywiście. I tylko nioski mogą nią jeść. Przynajmniej ja tak twierdzę, że tylko dla niosek. Jeżeli dla nioski, to dla nioski. Mieszanka paszowa z dodatkiem suszu z lucerny. Lucerna, no właśnie. W dawnych czasach lucernę się zgniatało i dawało kurom albo świnkom razem z ziemniakami. A tutaj mamy ładną kredę. Do zobaczenia, bo ktoś przyjechał. Muszę kończyć. Wcześniej pokazałem wam worka tej oto kredy pastewnej. Firma jako firma. Kupuję różne. Czaruś. Czarownik. No co? O co kaman? Byś chciał, ja wiem. Różne są firmy kredy. Tego ja nie będę polecał żadnej. Ja mam tą. Fajnie się sprawdza. Ile tego daję dla kur na taki paśnik. Mamy taką miseczkę. O, proszę bardzo. Pół tej miseczki.
Gdzieś około tyle. Dajemy kredy pastewnej. Do mieszanki dodajemy oczywiście całą miskę kupnej paszy dla niosek. Albo ześrutowaną mieszankę paszową zbóż, czyli może być tam kukurydza, może być tam żyto, pszenica, jęczmień, delikatny jest dla kur właśnie jęczmień. Dodatkowo daję tam coś specjalnego. Melasę. Pozdrawiam.